Święci błogosławieni, ej, to byli ludzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, siostry i bracia. Nazwano ją apostołką uśmiechu. Całym swoim życiem była zaangażowana w misję wychowania dzieci i młodzieży, szczególnie tych najbiedniejszych i opuszczonych. W pierwszych latach swego życia zakonnego zanurzona była w charyzmat i duchowość świętej Anieli Merici. Potem założyła swój zakon Szarych Urszulanek, czyli Zgromadzenie Sióstr Urszulanek Serca Jezusa Konającego. Urodziła się, kiedy Polski nie było na mapie Europy, ale wiele uczyniła dla Polaków w kraju i na emigracji. Wielka czcicielka Jezusa Ukrzyżowanego i Eucharystii. Jest wzorem dla nauczycieli i wychowawców. Przyszła na świat 17 kwietnia 1865 roku w Loosdorf w Dolnej Austrii. Na chrzcie nadano jej imiona Julia Maria i była drugą córką hrabiego Antoniego Ledóchowskiego, emigranta politycznego, i Józefiny Salis-Cycers z pochodzenia Szwajcarki. Jej starszą siostrą była błogosławiona Maria Teresa Ledóchowska, powszechnie nazywana Matką Czarnej Afryki, założycielka sióstr Klawerianek. Jej brat Włodzimierz był jezuitą i przez 27 lat był generałem zakonu. To od niego, generała jezuitów, zaczęto nazywać Czarnym Papieżem. Siostra Ernestyna została kanoniczką od Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, a inny brat, Ignacy Kazimierz, wybrał karierę wojskową, dochodząc do stopnia generała dywizji Wojska Polskiego. Jej stryj, kuzyn ojca, Mieczysław Ledóchowski, był arcybiskupem gnieźnieńskim i poznańskim, prymasem Polski i kardynałem, prefektem ówczesnej Kongregacji Rozkrzewiania Wiary, dziś Ewangelizacji Narodów. Ledóchowscy dbali, aby każde z ich dziewięciorga dzieci było dobrze wykształcone. Zwracano też uwagę na dobre wychowanie, uczono dzieci grzeczności, wrażliwości na potrzeby biednych i patriotyzmu. Pomimo pobytu na obczyźnie, dzieci Ledóchowskich znały doskonale historię Polski i jej tradycje. Szczególny nacisk kładziono na przekazanie im żywej wiary.
W 1873 roku, kiedy Julia miała 8 lat, jej ojciec stracił dużo pieniędzy zainwestowanych w bank austriacki, który zbankrutował. Sprzedał Loosdorf, a rodzina przeprowadziła się nieco bliżej Wiednia, do Sankt Pölten, gdzie najstarsze dziewczynki podjęły naukę w szkole pań angielskich, czyli w Instytucie Błogosławionej Dziewicy Maryi. Edukacja w tej szkole była na wysokim poziomie. Julia była wesołą, muzykalną dziewczynką o wyraźnej osobowości. Była utalentowana i dobrze się uczyła. Kiedy w 1880 roku ukończyła szkołę w wieku 17 lat, doskonale posługiwała się angielskim, francuskim i niemieckim, a także również włoskim. W 1883 roku urzeczywistniły się plany Antoniego, by wrócić z rodziną na ziemię polskie. Ledóchowscy nabyli dworek w Lipnicy Murowanej i cała rodzina przeniosła się do Polski. Julia wykorzystała przeprowadzkę, aby poprawić swoją znajomość polskiego. Opiekowała się też chorymi mieszkańcami miasteczka, w którym nie było lekarza. Wkrótce potem zmarł jej ojciec. Idąc za głosem Pana, w wieku 21 lat wstąpiła do klasztoru sióstr Urszulanek Unii Rzymskiej w Krakowie. Po nowicjacie Julia składa śluby zakonne i otrzymuje imię siostra Maria Urszula od Jezusa. Wyróżnia się gorliwością w modlitwie i umartwieniach. Pracuje jako nauczycielka i wychowawczyni w szkole prowadzonej przez siostry Urszulanki. Uczy przedmiotów ścisłych i języków obcych, historii sztuki i literatury, udziela też lekcji malarstwa. Ozdabia klasztorną kaplicę malowidłami ściennymi i obrazami. W 1904 roku zostaje wybrana przełożoną klasztoru krakowskiego. 2 lata później założyła pierwszy na ziemiach polskich internat dla studentek szkół wyższych i pierwszą w Polsce sodalecję mariańską dla studentek. Swoje powołanie do wychowania młodzieży i opieki nad nią odkryła jeszcze w nowicjacie. W lipcu 1907 roku, w wieku 42 lat, mając błogosławieństwo papieża Piusa X, z dwiema siostrami wyjechała do pracy w Petersburgu. Objęła tam kierownictwo zaniedbanego polskiego internatu i liceum Świętej Katarzyny. Siostry noszą strój świecki, ponieważ w Imperium Rosyjskim życie zakonne jest zakazane. Matka Urszula szybko znajduje drogę do serc i umysłów dziewcząt. Siostry uczą się rosyjskiego i zdają w tym języku egzamin państwowy, uzyskując dyplomy nauczycielskie. Wspólnota sióstr ciągle się powiększa. W 1908 roku mała filia klasztoru krakowskiego staje się autonomicznym domem Urszulanek z własnym nowicjatem, a matka Urszula jego przełożoną. W 1910 roku nad Zatoką Fińską powstaje dom dla wspólnoty zwany Merendati.
Po fińsku Gwiazda Morza, oraz gimnazjum z internatem dla dziewcząt. Matka Urszula nawiązuje szybki kontakt z miejscową ludnością protestancką, a katolicka kaplica domu staje się miejscem modlitwy również dla Finów w ich własnym języku. Kolejne siostry zainspirowane zostały do przyjazdu i w ciągu kilku lat ich liczba wzrosła do 24. Wybuch wojny w 1914 roku powoduje wydalenie matki Urszuli jako obywatelki austriackiej z Rosji. Wyjeżdża do Szwecji, a następnie do Danii. Wspólnie z wyjeżdżającymi kolejno z Petersburga siostrami organizuje szkołę języków dla skandynawskich dziewcząt, potem m.in. ochronkę dla sierot po polskich emigrantach. W Szwecji powstaje dom zakonny i nowicjat, który pod koniec wojny zostanie przeniesiony do Danii. Jednocześnie Urszula uczestniczy aktywnie w życiu katolickiej diaspory w Skandynawii. Uczy się języków skandynawskich, aby lepiej dotrzeć do słuchaczy. Podejmuje współpracę z Komitetem Pomocy Ofiarom Wojny, założonym w Szwajcarii przez Henryka Sienkiewicza, Ignacego Paderewskiego i Antoniego Osuchowskiego. Poprzez akcję odczytową kształtuje wrażliwość społeczeństw skandynawskich na sprawę niepodległości Polski. Wykorzystuje każdą okazję, aby w czasie zaborów przypomnieć o jej istnieniu. Przez prawie 3 lata wygłosiła około 80 odczytów w wielu miastach Danii, Szwecji i Norwegii. Przemawiając na Akademii w Sztokholmie, mówiła tak sugestywnie o miłości ojczyzny, że jeden z uczestników tamtejszego spotkania, Egipcjanin Farid Bey, poprosił o tekst jej wypowiedzi. Chciałbym go wysłać do Egiptu, aby Egipcjanki nauczyły się kochać ojczyznę tak, jak pani kocha Polskę. Nic dziwnego, że nazywa się ją Matką Niepodległości Polski. Jakże wymownie brzmiały jej słowa: naszą polityką jest miłość i dla tej polityki jesteśmy gotowe poświęcić nasze siły, nasz czas i nasze życie. Albo jeszcze Polska nie zginęła, dopóki kochamy. Siła narodu w świętej miłości bliźniego, która łączy serca, spaja dusze i strzeże od waśni i niezgody. W 1918 roku Polska odzyskuje niepodległość. Urszula myśli o powrocie ze swoją wspólnotą do kraju. W 1920 roku nieruchomość w Pniewach koło Poznania, której patronem został święty Olaf, ku pamięci konsula norweskiego w Danii, Solt Nielsena, który ofiarował pieniądze na jej zakup. I tu osiedla się petersburska wspólnota Urszulanek po kilkuletniej wędrówce. Służy ona jako dom generalny zakonu w Polsce do dnia dzisiejszego. Wkrótce potem papież Benedykt XV daje pozwolenie na przekształcenie wspólnoty klasztoru petersburskiego w apostolskie Zgromadzenie Sióstr Urszulanek Serca Jezusa Konającego, nazywane popularnie od koloru habitów Urszulankami Szarymi.
Celem zgromadzenia jest kontemplacja zbawczej miłości Chrystusa i uczestniczenie w Jego misji poprzez wychowanie, nauczanie i służbę najbardziej potrzebującym. 1 stycznia 1925 roku siostra Urszula założyła pierwsze w Polsce koło Krucjaty Eucharystycznej. Duchowość zakonu zakorzeniona jest w pobożności pasyjnej i eucharystycznej. Matka Urszula, formując siostry do umiłowania Boga ponad wszystko, tak pisała. Podaję siostrom rodzaj apostolstwa, które nie domaga się od was ciężkiej pracy, wielkich umartwień i trudów, ale które szczególnie dzisiaj w naszych czasach bardzo jest pożądane, potrzebne i skuteczne, a mianowicie apostolstwo uśmiechu. Uśmiech rozprasza chmury nagromadzone w duszy i pozwala zbliżyć się do Ciebie bez obawy, aby o coś poprosić, o coś zapytać, bo Twój uśmiech już z góry obiecuje chętne spełnienie prośby. Nieraz Twój uśmiech może wlać do duszy zniechęconej aby nowe życie, nadzieję, że nastaną lepsze czasy, że nie wszystko stracone, że Bóg czuwa. Ciężkie dziś życie pełne goryczy i Bóg sam zarezerwował sobie prawo uświęcania ludzi przez krzyż. Nam zaś pozostawił zadanie pomagania innym w tej bolesnej wędrówce po drodze krzyżowej przez rozsiewanie wokoło małych promyków radości i szczęścia. Zgromadzenie Urszulanek Szarych szybko się rozwija. Powstają domy i dzieła w Polsce i na Kresach Wschodnich, we Włoszech i we Francji. Wielokrotnie nagradzano siostrę Urszulę i jej zgromadzenie, w tym Orderem Odrodzenia Polski, Krzyżem Niepodległości oraz Złotym Krzyżem Zasługi. Matka Urszula Ledóchowska zmarła w Rzymie 29 maja 1939 roku w wieku 74 lat w otoczeniu sióstr z klasztoru rzymskiego i jej brata Włodzimierza, przełożonego generalnego jezuitów. Została pochowana na cmentarzu Urszulanek w Campo Verano. Tuż po jej śmierci pojawiła się opinia, że zmarła święta. Beatyfikowana została przez świętego Jana Pawła II 20 czerwca 1983 roku w Poznaniu. W 1989 roku jej zachowane od zniszczenia ciało zostało przewiezione z Rzymu do Pniew i złożone w kaplicy domu macierzystego. 18 maja 2003 roku święty Jan Paweł II ogłosił ją w Rzymie świętą. Jan Paweł II powiedział, że święta Urszula wiernie i z miłością jednoczyła się z Chrystusem konającym na krzyżu, mówiła językiem miłości popartej czynami. Przemierzyła Rosję, kraje skandynawskie, Francję i Włochy. Była twórczą i skuteczną apostołką nowej ewangelizacji. Dziś siostry Urszulanki prowadzą wiele dzieł w Polsce i w kilkunastu krajach świata. Wykonują ogrom dobrej pracy jako katechetki, nauczycielki, opiekunki i mentorki zajmujące się rozwojem młodych ludzi.
Liturgiczne wspomnienie świętej Urszuli przypada 29 maja. Jest patronką nauczycieli i wychowawców, polskich emigrantów i ludzi życzliwych. Przychodzi na ratunek porażonym przez prąd i pomaga, gdy grozi amputacja. Jest także patronką Polskiego Towarzystwa Ziemiańskiego. Warto wspomnieć jeszcze, że Urszula Ledóchowska i jej starsza siostra Maria Teresa napisały wspomnienia o swojej matce Józefinie z domu Salis-Cycers, które zostały następnie wykorzystane w poświęconej jej książce pod tytułem Lebendiges Christentum – Żyjące chrześcijaństwo. Urszula napisała do niej słowo wstępne. Jest to niezwykle rzadki przypadek świętych córek publikujących książkę na cześć swojej matki. Módlmy się. Boże, Ojcze miłosierny, Ty raczyłeś powołać świętą Urszulę do naśladowania Twojego Syna, którego posłałeś na świat, aby głosił dobrą nowinę i dał życie wszystkim. Spraw, abyśmy za jej przykładem i przez jej wstawiennictwo przyczyniali się do zbawienia naszych braci. Amen.